Witam, chciałem tutaj wyrazić sobie swoje subiektywne zdanie na temat samochodu, który używam już od 2019 roku. Audi A6 C6, dwulitrowy TDI, 170 koni. Co mam tutaj ciekawe, no, jakieś tam moje obserwacje. Generalnie na auto nie narzekam. Jeżdżę już kilka lat tym samochodem. Przebieg jaki zrobiłem to około 180 tysięcy przez 6 lat. Jakieś takie naprawy większe, no to wiadomo, dwumasa. Ostatnio jakieś tam alternator, regeneracja, jakieś takie eksploatacyjne rzeczy. Tak jakichś większych awarii nie było. Skrzynia Multitronic, bezproblemowa jak dla mnie. Nic się złego tutaj nie dzieje. Auto użytkuję codziennie. Tak mogę tylko polecić takie odbijaczki na drzwiach na AliExpressie, jakby ktoś sobie chciał za jakieś tam grosze. Można to kupić gdzieś tam na parkingach. Bardzo fajna, przydatna rzecz. Matowieją mi tylko klosze na klapie, a czasami WD-40 psiknę i jest jakiś czas dobrze. Próbowałem sam to lakierować, tutaj matowić, polerować, a to wszystko jest na chwilę i ja wszystko matowieją. Słaba jakość tych kloszy, albo nie wiem, może już nie są oryginalne, trudno mi powiedzieć. Auto przez tyle lat, zimno dzisiaj, przez tyle lat jeżdżę. Naprawdę nie boję się tutaj jakby, może nie zareklamować, ale polecić taki samochód. Nic się złego w nim nie dzieje. Nigdy mnie nie zawiodło, wszędzie dojechałem. Może nie robię jakichś tu przebiegów po Europie, ale mieszkam koło Warszawy. Jadę czy na północ, czy na południe, na Śląsk, czy na Mazury, czy gdziekolwiek, zawsze dojeżdżam, wracam i jest ekitocha. Auto użytkuję. Generalnie jest jako moje firmowy samochód. Robię wykończenia, czasami coś tam muszę przewieźć. Wiadomo, trzeba później to wysprzątać.
I jest git. O, jakieś tam żarniki mi się tu wypalały. Już dwa razy wymieniałem. O, wymieniałem dwa razy szybę na ubezpieczenie. Miałem dwa strzały. W kamyk spod auta gdzieś mi wyskoczył. O, zderzak malowałem, bo klient we mnie wjechał. Tam nie chciał jakby się do końca dogadać, tak. Tak trochę to kosztowało, ta wymiana tego zderzaka. Z tyłu robiłem zderzak też na ubezpieczenie. Wjechałem w słupek, miałem autokasko. To sobie też tam przemalowałem, jakieś nie były duże roboty, ale tak mechanicznie to tak jak mówię. Nic się złego tutaj nie dzieje, szczególnie z silnikiem. Za każdym razem odpalam, jadę. Zima, lato. O, akumulator wymieniałem. Rozmawiałem z mechanikiem, twierdził, że akumulator prawdopodobnie mógł być jeszcze nawet oryginalny, ale jak nie chce mi się wierzyć, żeby akumulator był aż z 2009 roku. Wydałem, jak to było ostatnio, tam przymrozki po parę stopni, przez 2 dni stało mi auto niejeżdżone w weekend i no i mi już nie odpalił. Też akumulator to miałem jakiś tam koszt około 800 zł. Wymieniłem. To po 6 latach pierwsza wymiana akumulatora moja. Także tak to wygląda. W środku trochę jest Pekin, bo to wiadomo, codziennie się jeździ. Coś tam zawsze leży. Tutaj to nawet nie chcę otwierać, bo są fotele rozłożone, chyba nie złożone, ale to też jakieś tam pierdoły, muszę to posprzątać. Ale tak jak mówię, jakby ktoś miał chęć na zakup takiego auta z tym silnikiem, tej mocy, wiadomo, nie jest to jakiś tam demon na trasie, ale na spokojnie sobie tam te 140 na tempomacie jedziesz, dużego jakiegoś tam spalania nie ma. Na pełnym zbiorniku, przy takiej normalnej średniej jeździe robię około 1200 km na 80 litrach. W trybie takim mieszanym, miejskim. Także jest to do przeżycia, tak. Jakieś tam moje naklejki z AliExpressu. Była czerwona, ale się zrobiła taka srebrna jakaś. Tak, pierdoły. Tam jakieś takie między tunelem a fotelem jakieś takie wstawki sobie porobiłem. A to wszystko AliExpress. Także jakby ktoś miał chęć taki samochód sobie kupić, oczywiście ja nie sprzedaję, bo mam jakby wszystko tutaj porobione. Ale jakby ktoś miał ochotę, się zastanawiał nad takim modelem, nad dwulitrowym multitronikiem, ja mogę polecić.
Także zapraszam do komentarzy. Jak ktoś ma chęć zasubskrybować, to proszę też. Czy tam łapka w górę. Nie jestem żadnym youtuberem, ale tak dla wszystkich tych, którzy mają chęć taki samochód kupić, się zastanawiają nad kupnem, to tylko takie moje tutaj, takie moje zdanie na temat tego samochodu po 6 latach użytkowania. Pozdrawiam.